W dzisiejszym odcinku jedziemy w okolice Hamburga na ciekawy John Deere'owy event. Przejście graniczne w Świecku i jesteśmy po niemieckiej stronie. Odra! Ciężarówki stoją, my jedziemy. Radio zaczęło mówić po niemiecku, więc zakładam, że jadę w dobrym kierunku.
Zu tun mit spannendem Wissen, Spielen und auch Bastelideen. Jetzt klicken und dann mitquissen auf radio teddy punkt de.
Niebawem widzimy się na miejscu wraz z John Deere'ami serii dziewięć R.
Und ob ihr dann gewonnen habt, erfahrt
I dotarłem w końcu na miejsce, do Niemiec, na północ tego kraju, gdzie mam możliwość przyjrzenia się nowej serii dziewiątej. Trwa tutaj event właśnie poświęcony tej serii. Szczegóły już za chwilę. Jeśli rolnik decyduje się na serię dziewięć, no to musi podjąć kolejny ważny wybór, jaka wersja przeniesienia napędu. Tutaj widzimy wersję R X, cztery gąsienice. Mamy do dyspozycji również R T, czyli dwugąsienicowy pojazd, no i również wersję kołową. Wersja R X, czyli największa styczność z podłożem. Mamy tutaj o sto dziewiętnaście procent większy styk z podłożem niż w wersji kołowej i o czterdzieści dwa procent większy niż w wersji dwugąsienicowej, czyli nawet ta podwójna gąsienica e, nie ma tutaj e, możliwości wygrania z takim uciągiem, jaki ma R X. Mamy nową serię, więc coś musiało się zmienić. Przede wszystkim komfort operatora, kabina, tak jak i w siódmej serii, jak i ósmej. Teraz w serii dziewiątej komfortowa, e, siedzenie drugiej generacji już z elektronicznym wszystkim tak naprawdę, plus masaż. No i do tego wzmocnione w przypadku wersji gąsienicowej gąsienice, powiększone, wzmocnione zwolnice, przekładnie, po to, by ten ciągnik był jeszcze efektywniejszy, jeszcze bardziej komfortowy. Stoimy przy topowym, największym modelu, modelu sześćset czterdzieści, który generuje moc e, około sześciuset dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. E, nowość, jaka w tej serii została tutaj e, zaimplementowana, no to nowy silnik trzynaście sześć litra, który jest montowany we wszystkich mniejszych modelach, poza tym właśnie topowym. Tutaj siedzi piętnaście litrów, silnik Cummins. Dodatkowo w tym topowym modelu mamy jakby ten system dodatkowej mocy, która załącza się w przypadku użycia hydrauliki, czyli dodatkowe pięćdziesiąt koni jeszcze otrzymujemy gratis, jeśli wykorzystujemy hydraulikę ciągnika. Jeśli chodzi o kwestie obsługowe w serii dziewiątej, to mamy tutaj taką klapkę, dzięki której no, dostajemy się do miejsca, w którym możemy zmierzyć poziom oleju w silniku. Jest tutaj wszystko tak zabudowane, że no, nie musieli, nie musimy tutaj nic demontować, a mamy taką, takie dojście e, i tutaj właśnie ten olej kontrolujemy. Idąc za ciosem, jeśli chodzi o kwestie obsługowe, filtr powietrza przy wejściu do kabiny, miejsce bardzo dostępne dla użytkownika, operatora. Tutaj mamy tak system skonstruowany, że ten filtr naprawdę, naprawdę potrzebuje dużo czasu, żeby się zabrudzić. Mamy tutaj specjalny odkurzacz, który na bieżąco odciąga zanieczyszczenia, także ta obsługa też tutaj jest do maksimum wydłużona i nie musimy codziennie zaglądać. Główny wyłącznik prądu przy wejściu do maszyny. Mamy również sworznie, dzięki którym możemy bardzo łatwo podłączyć prąd awaryjnie, jeśli będzie potrzeba rozruchu takiej maszyny. Ogólnie akumulatory mamy tutaj, żeby się do nich dostać. Odkręcamy te śruby i to wszystko nam się ładnie otwiera i mamy dostęp do akumulatorów. Tutaj też wlew AdBlue. Zbiornik na paliwo robi tutaj wrażenie, jeśli chodzi o pojemność, bo jest to około tysiąc pięćset litrów pojemności. Dwie ciekawostki odnośnie jeszcze tego zbiornika. Dwa wlewy, niezależnie czy podjedziemy od tej strony, czy od tamtej, możemy zatankować go dwoma wlewami. Druga ciekawostka, pomimo elektroniki, wszelkich czujników, został tutaj zamontowany wziernik, rurka, dzięki której również możemy podejrzeć, jaki mamy stan paliwa w zbiornikach. Nie musimy wchodzić do kabiny, żeby spojrzeć, wystarczy, że spojrzymy tutaj i widzimy, jaki mamy stan paliwa. Przy tych gabarytach maszyn tak naprawdę podnośnik jest bardzo mało używany. Mamy tutaj udźwig około siedmiu ton, co też nie robi wrażenia w sumie, bo przy serii osiem to jest stosunkowo mało, ale jak ta maszyna ciągnie maszyny towarzyszące? No przede wszystkim za pomocą tego olbrzymiego sworznia o średnicy siedmiu centymetrów. Jest tutaj zablokowany, ale specjalnie go wyjmę, żebyście zobaczyli chociaż ile, jak ten sworzeń wygląda. Szkoda, że nie poczujecie, ile waży, bo waży też sporo. Jeśli chodzi o wydatek oleju w tego typie maszyny, no to tutaj przy pojedynczej pompie mamy dwieście szesnaście litrów na minutę, ale możemy mieć podwójną pompę, co da nam podwójną wartość. No tutaj przy pracy z maszynami właśnie hydraulicznymi ma to bardzo duże znaczenie. Oczywiście opcjonalnie możemy mieć wyprowadzony wałek odbioru mocy, mechaniczne przekazanie napędu wałka, czyli również maszyny na W O M mogą być napędzane taką maszyną.
Słuchajcie, seria dziewięć to już naprawdę nie są żarty. Eee, siedzi się no, w ogromnym, ogromnym ciągniku. Ta, ten topowy model, e, największy sześćset czterdzieści, czyli maksymalnie sześćset dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. No i ta kabina, ten fotel drugiej generacji z masażem, który już sobie tutaj uruchomiłem oczywiście i działa. Ta olbrzymia maszyna za mną do siewu. Ta maska, to wszystko jak się siedzi w tym ciągniku robi naprawdę olbrzymie wrażenie. Tutaj te podesty z lewej, prawej strony. No czuć, naprawdę czuć, że się dosiadło potęgę. Potęgę. Oczywiście centrum dowodzenia, jak to w John Deere Command Center. No i to dziwne uczucie, dziwne uczucie skrętu. To jest po prostu coś nietypowego, co no sprawia, że czujemy się bardzo dziwnie podczas skrętu. Jeśli ktoś pracuje takimi łamańcami, no to pewnie dla niego to jest normalne, ale e, mnie każdy ruch e, zastanawia, co się z tym ciągnikiem dzieje, jak ten ciągnik będzie skręcał. Dla mnie jest w tym momencie nieprzewidywalny, nie znam tej jazdy, ale no robi wrażenie, tego nie można mu odmówić. Nowa generacja, nowe usprawnienia, ulepszenia, wzmocnienia. E, ten ciągnik naprawdę służy do ciężkiej, ciężkiej pracy. Ogromne wrażenie robi również na mnie ten system multimediów, e, dzięki któremu oczywiście, jak widzicie, radio, media, telefon, ale również podłączamy się do telefonu i mamy Google Mapsa, czyli możemy mieć nawet tutaj prowadzenie, jeśli gdzieś jedziemy daleko na pole, nawigacja może nas zaprowadzić. Zegarów nie mamy oczywiście za kierownicą. Tutaj wszelkie informacje dotyczące jazdy, no i wszelkie informacje dotyczące ciągnika. Jak to w John Deere Command Center. Myślę, że takie trzymanie nóg to bardzo częsta opcja, jeśli chodzi o operatorów tego ciągnika. E, druga opcja, myślę, że taka. Wtedy widoczność tutaj na, na sprzęt z tyłu jest już naprawdę, naprawdę wygodna i kręgosłup o wiele dłużej wytrzyma niż w konwencjonalnym, sztywnym, e, czy też obrotowym tylko o dwadzieścia pięć procent fotelu, bo tutaj mamy aż czterdzieści procent obrotu. Zapomniałem wam dodać o jednej bardzo ważnej zmianie, która dotyczy tych maszyn, mianowicie dopuszczalna masa całkowita wzrosła do ponad trzydziestu ton, także mogą być tak potężnie dociążone.
No i mamy teraz możliwość przejechania się tymi maszynami. Na pewno odczucia bardzo ciekawe ze względu na to, że jedziemy jednak łamanym pojazdem, do tego bardzo dużym. Przemieszczamy się na e, pole, gdzie jest bardziej sucho tak naprawdę, tutaj w zaniżeniu. E, trzy dni temu spadło bardzo, bardzo dużo wody. No i tutaj nie będziemy, nie będziemy w takim mokrym, na takiej mokrej powierzchni działać, tylko przejeżdżamy właśnie w inne miejsce. No i będę miał możliwość e, jakby odczuć na własnej skórze, jak te maszyny pracują. Za nami też ogromny zestaw, spięty oczywiście na sworzniu siedmiocentymetrowym. E, no tego typu gabaryty maszyny są zwykle ciągane i zasilane hydraulicznie. E, nie są to maszyny już na pewno zawieszane e, na tylnym podnośniku, tylko ewentualnie jako dodatkowy tutaj, jak tutaj mamy zbiornik na e, nawóz, ale nie e, jako, jako jakaś główna maszyna. Zawsze są to maszyny już ciągane. Także my teraz y, prowadzimy y, wersję kołową, obok nas wersja gąsienicowa. Niestety nie ma dzisiaj tutaj wersji R T, czyli dwugąsienicowego pojazdu, lecz po prostu dwa, dwa kołowe. Ten jest akurat na bliźniakach, tamten pokazowy na pojedynczych kołach. Właśnie jeśli chodzi o serię dziewiątą, cała autonomia, e, czyli prowadzenie równoległe, autotrack, autoturn, e, J D Link, który, e, dzięki któremu możemy podglądać to, co się dzieje e, na monitorze tego pojazdu przez po prostu biuro. Auto setup, o którym tutaj e, mówiliśmy dzisiaj dużo, ponieważ e, jest to coś innowacyjnego, wprowadzanie ustawień przez szefa gospodarstwa, przez na przykład kierownika gospodarstwa, który zleca nam e, zadanie, zleca maszynie zadanie, my tylko w ciągniku akceptujemy, e, że wykonamy tę pracę i ustawienia wszelkie ciągnika, maszyny, czy też e, obszaru pola, które ma być obsiane, kultywatorowane, zostaje nam wyświetlone i po prostu działamy, jedziemy do przodu i, i wykonujemy tę pracę. Także rolnictwo precyzyjne w serii dziewiątej to już jest naprawdę maks tego, co możemy mieć. No i dostajemy większość w standardzie. Wyjechaliśmy na pole i mogę się przejechać tym sprzętem. Włączymy sobie tutaj pozycję jazdy do przodu. Używam sprzęgła, bo <laughs> boję się, co to będzie. Ale maszyna ruszyła. Załączymy sobie tutaj ścieżkę odpowiednią autotraka. Ciągnik nam się ustawi w odpowiednią ścieżkę. Ciągnik się ustawił i możemy teraz opuścić maszynę.
I pozycja pływająca. I w automatycznym trybie utrzymujemy prędkość osiem kilometrów na godzinę i pracujemy tym sprzętem. Możemy sobie kierownicę odsunąć, nie jest nam już potrzebna. Możemy zrobić tak, włączyć sobie masaż i kontrolować to, co dzieje się z tyłu. Operatorzy w tego typu maszynach spędzają naprawdę wiele godzin i pozycja, jaką utrzymują, jest naprawdę ważna. To tylko się wydaje, że, że to jest bajer, e, że to jest, e, ma fajnie wyglądać, ale zmęczenie naprawdę po wielu, wielu godzinach w jednej pozycji niewygodnej może nie być przyjemne. Okej, wypłycamy. Spojrzę sobie na widok prowadzenia. Mogę sobie przejechać w inną ścieżkę i znów włączyć prowadzenie. Co drugą ścieżkę załóżmy, że chcemy pracować. Opuszczona maszyna w pozycji pływającej i tak można pracować. Ok, wypłycamy i zatrzymujemy się. Dzięki, że oglądaliście do końca. Mam nadzieję, że materiał Was zaciekawił. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale Rolnik Szuka, seria dziewięć R, już na kanale Rolnik Szuka.